I ptaki w polu poszarpane. Taka ma wola, a nie ścierpię nigdy, by źli w nagrodzie wyprzedzili prawych. Kto za to miastu temu dobrze życzy, w zgonie i w życiu dozna mej opieki.
Oto jest dziewka, co to popełniła. Tę schwytaliśmy. Trupa pogrzebła, w dwóch słowach masz wszystko.
Czy pewny jesteś tego, co tu głosisz?
Na własne oczy przecież ją widziałem grzebiącą trupa. Chyba jasno mówię.
Więc na gorącym zaszłeś się uczynku.
Tak się rzecz miała, kiedyśmy tam przyszli.
Lecz ty, co głowę tak skłaniasz ku ziemi, mów, czy to prawda, czy donos kłamliwy?
Jam to spełniła, zaprzeczyć nie myślę.
Czyżeś wiedziała o moim zakazie?
A nie mniemałam, by ukaz twój ostry miał tyle wagi i siły w człowieku, by mógł łamać święte prawa Boże, które są wieczne i trwają od wieków, że ich początku nikt zbadać nie może.
Dzielnemu równość ze złym nie przystoi.
Któż wie, czy takie wśród zmarłych są prawa?
Wróg i po śmierci nie stanie się miłym.
Współkochać przyszłam, nie współnienawidzić.
Wkrótce przyjrzymy jaśniej od wróżbitów. O synu, czyż ty przybywasz tu gniewny wskutek wyroku na twą narzeczoną? Czy w każdej doli zachowasz mnie miłość?
Twoim ja, ojcze. Skoro mądrze radzisz, idę ja chętnie za twoim przewodem. I żaden związek nie będzie mi droższy ponad wskazówki z ust twoich rozumnych.
O, tak, mój synu, być zawsze powinno. Zdanie ojcowskie ponad wszystkim ważyć. Nie ma zaś większej klęski od nierządu. Tak więc wypada strzec prawa i władzy.
Ojcze, najwyższym darem łaski bogów jest niewątpliwie u człowieka rozum. Ustąp ty przeto i zaniechaj gniewu, bo jeśli wolno sądzić mnie, młodszemu, mniemam, że taki człowiek najprzedniejszy, który opływa w rozum z przyrodzenia. Jeśli tak nie jest, a i to się zdarzy, niechaj rad dobrych zbyt lekko nie waży.
A więc w mym wieku mam mądrości szukać i brać nauki u tego młokosa.
Nie w nieprawości, a jeśli ja młody, to na rzecz raczej niż wiek baczyć trzeba.
Sobie czy innym gwoli ja tu rządzę?
Marne to państwo, co li panu służy.
Czyż nie do władcy więc państwo należy?
Pięknie byś wtedy rządził na pustyni.
Błądzęż ja? Strzegąc godności mej władzy?
Nie strzeżesz władzą, pomiatając bogów.
Grobie, ty mojej łożnico miłości, za wami idę ja, co w życia wiośnie zginęłam, prawie nie zaznawszy świata. Mam u szlachetnych ludzi cześć i chwałę, lecz potępienie ze strony Kreona. Lecz jeśli z bogów to zrządzenie płynie, trzeba mi winnej znieść w ciszy cierpienia.
Cóż tam nowego, Tyrezjaszu stary?
Ja rzeknę, ty zaś posłuchaj wróżbiarza. Rozważ to, synu, bo wszystkich ludzi jest błądzić udziałem i z prostej zejść drogi. Lecz mąż, co zbłądził, nie jest pozbawiony czci i rozwagi, jeżeli wśród nieszczęść szuka lekarstwa i nie trwa w uporze. Ustąp ty śmierci, nie drażnij zmarłego. Cóż to za chwała nad trupem się znęcać?
Grześć nie pozwolę, wiem, bo ja zbyt dobrze, bogów zbezcześcić nie zdoła śmiertelny.
Nie masz żadnego ty nad zmarłym prawa, ni światła bogin, który gwałt zadajesz. Poznasz ty wkrótce, czy ja przekupiony tak mówię. W krótkim pokażę to czasie mężczyzn i niewiast w twoim domu jęki, a wszelkie miasto przeciw tobie stanie.
O nic nie błagaj, bo próżne marzenia, by człowiek uszedł swego przeznaczenia. Nad szczęścia błysk, co złudą mar, najwyższy skarb rozumu dar. A wyzwie ten niechybny sąd, kto bogów lży i wali rząd. I ześlą oni swą zemstę i kary na pychę słowa w człowieku i w klęsk odmęcie rozumu i miary w późnym nauczą go wieku.